Yo, siemano, z tej strony Frabi, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Crafta i nie zapomnijcie dać lajka w górę ani subskrypcji, no bo oczywiście lecimy po więcej. 1, 3. Jakby coś, no to wbiliśmy jakby coś na Bedwarsy. Słuchajcie, widzowie, wbiliśmy na Bedwarsy. I jak widzicie, to jest mój skin oczywiście. Tutaj przedstawiam się mój Frabi, czyli mój skin jakby. Coś, widzowie. Nie zapomnijcie dać oczywiście lajka w górę, ani subskrypcji, no bo oczywiście lecimy po więcej. I teraz będzie elo. I będziemy teraz się zajmować grą. Dobra. Wchodzimy. No to by tutaj wejść. Cyk. Na to. Dobra. Jakby coś, no to lecimy po prostu. Lecimy. Lecimy. Ja. Nie. Słuchajcie, jakby coś, no to po prostu gramy. Dobra, chodź tu. Steve'ek. Dobra, jakby coś, no to jesteśmy jakby trójki. Zobaczymy w ogóle, czy wygramy. Bo jakby coś, no to trzymajcie za mnie kciuki. Oczywiście. I nie zapomnijcie dać lajka w górę i subskrypcji. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, pyk. No, jakby coś, no to lecimy jakby po diamenty oczywiście, widzowie. To jest właśnie cel jakby coś każdego youtubera. A, dobra. Oj. Dobra.
Dobra. No to po prostu nie zapomnijcie dać subskrypcji, no bo subskrypcja mi w ogóle bardzo, bardzo jest potrzebna. Musicie mi dać. Jak dobijemy oczywiście 100 tysięcy, no to będzie oczywiście teledysk. Już był lubię suby, a tym razem będzie coś innego. Ale możecie zgadywać, co pod komentarzami w shortsie. Jak coś, no to po prostu lecę się podbudować. Cyk, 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 siema, siema. Dobra, o kurde. Trzy diaksy. Dobra, ja tylko chcę kupić właśnie barierę, żeby mógł się bić. Dobra. Jak widzicie, ładnie, ładnie obudowałem. On dał szansę Merson, a on wykorzystał ją. A nie bobo chodź. Dobra, wy się bijcie. On szansę Medesą, a on wykorzystał ją. Dobra. No to lecimy właśnie. Widzieliście, że odłożyłem diamenta. O tu. Elo. Dobra, poczekamy sobie chwilę. Poczekamy sobie chwilę. Oh my god. Dobra, mamy 5 diaksów. Trzeba się kupić. Pole regeneracji. Kupiłem właśnie pole regeneracji. Na łóżko zniszczyli, kurde. Żółty. Kurde, chłopie, no, chłopie. Chłopie, chłopie. Nie, no nie udało mi się. Sorry, widzowie. Bardzo w ogóle was, bardzo, bardzo w ogóle jestem załamany strasznie. Nie, no nie udało się, ale lepiej się nie poddawać oczywiście za pierwszym razem, tylko po prostu wziąć się do roboty i tyle. Następnym razem się wezmę lepiej do roboty. Lepiej obuduję łóżko. Następnym razem się lepiej wezmę do roboty. Obiecuję, widzowie. Obiecuję, wezmę się do roboty. Dobra. Dobra, gościu tam sobie buduje łóżko. Dobra, ja to właśnie kupię.
Dobra. Ej no, kurde. Co tam robi? O kurde. O nie. No nie no. Ja was w ogóle widzowie bardzo, bardzo w ogóle przepraszam. No po prostu... Na przykład jak na przykład widzieliście moją pierwszą rundę, że ją przegrałam, no to po prostu ja się nie poddaję, gram dalej, elo! Gram dalej, lepiej, żeby się nie poddawać. Lepiej, żeby mieć dużo siły na walkę. O kurde. Ajej, co ty robisz? Wykorzystał ją. Nie, on Merason wykorzystał ją bardzo dobrze. Patrzcie, tak? Jak w ogóle widzicie, jak widzicie, drodzy widzowie, po prostu nie wolno się po prostu poddawać. Mówię trzeci raz. Nie poddawajcie się lepiej, no bo poddanie wam nic nie da. Po prostu walczcie do końca. Po prostu walczcie do końca ze swoimi lubieśnikami, bo ja wiecie. Musicie po prostu wziąć się czasem w garść i po prostu walczyć, widzowie. Ja na przykład kiedyś miałam taki problem, że nie no ja ciągle przegrywam, ale spokojnie, ja wziąłem się w garść i gram dalej. Wy też możecie się wziąć w garść, jak będziecie mieli jakieś problemy oczywiście i nie zapomnijcie dać lajka w górę ani subskrypcji, bo to jest oczywiste, no. Nie trzeba się załamywać, tylko trzeba po prostu wziąć się do walki. Merason. Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Okej. Dobra. Ojej. Diaksik. Super. Mam przynajmniej diamenta. Elo. Elo.
Dobra, i teraz jakby coś, no to lecimy z tym. Dobra, o Jezu. Czekajcie, zobaczę, ile trwa filmik. Jezu, bo nam... O kurde. Jezu, zginąłem z dwoma. No dobra. Dobra, poddam. Dobra, dobra. Dobra, idziemy po kolejne dwa. Dobra, nie wolno się poddawać. Frabiś mówił. O kurde, nie wolno się poddawać, no to nie będę się poddawał. Bo jestem silny. Jest. Proszę, weź sobie. Jak się cieszę? Chodź tu. Jak widzieliście, zdobyłem dwa diaksy? Tak, zdobyłem dwa. Widzicie, wydają. Dobrze. Jezu, ja mam ochronę dwa. O kurde. Kurde, nie no, dobra. Dobra, widzowie, sorry. Po prostu zginąłem, daję radę, idę po kolejne dwa. Widzicie, Frabi się nigdy nie poddaje. O, widzicie? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, jakby coś, no to lecimy. Elo. Dobra. Ojejuśku, dobra. <clears throat> Dobra. Co tutaj mamy? Dobra, 2, 9, L2. Mamy 4. Musimy zdobyć drugie na ochronę 3, oczywiście, żeby mogło się bić. Być ze złymi gościuwo.
Ziomeczku. Frabi daje radę, wy też dacie radę, serio. Mówię wam, dacie radę, eluwa. Dobra, w ogóle. Dobra, muszę tylko 3 diaksy mieć. Dobra, jeden mój. Ja czekam tylko na drugiego, widzowie. Wiecie, po prostu. Są tylko nam zostali nam zieloni, którzy nam w ogóle chcą zniszczyć łóżko, ale ja nas jakby uzbrają, że jak nam zniszczą łóżko, wiecie, że jakby nam zniszczyli łóżko, to żeby nie byli wkurzeni w my jakby, że my jakby im nie pomagamy i że ciągle giną. Dlatego ja właśnie chcę kupić ochronę 3, to mój właśnie plan. I jakby coś, no to się po prostu ja się bałam, że już nie kupię w ogóle żadnej ochrony 3 lub gówna jakiegoś. Po co mu to szybkie kopanie? Ale. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Życzę sobie, ale duży portfel mam. Nie chcę ze mną zagrać, to ona sam, ale. Oczywiście wiecie, na przykład ja zginąłem z diamentami, dobra, nie poddam się, muszę je zdobyć. On się podbija. Do kogo on się tam podbił? Kurczę, gościu zrobił TNT jumpa. Super, naprawdę, serio. Ja wam tak powiem, że ja bym na waszym miejscu to by był O Jezu, jakiś blok. O kurde, zielony do nas idzie. Ja się trochę boję. A pole regeneracji też kupione było. Chyba przez kogoś. Ja serio nie wiem przez kogo. Dobra. 4 diamenty. O kurde, jak on się przedostał przez pole regeneracji. On powinien... Dobra, jakby coś, no to tutaj widzicie. O kurde. O, brawo.
Nie no. Dobra, idziemy po kolejne diamenty. Chyba to będzie w ogóle nasza historia wygrania na Bedwarsach Codecrafta. I jakby coś, no to po prostu nie trzeba się poddawać, drodzy widzowie, tylko po prostu wziąć się do garści. Bo jak nie będziecie brać się do garści, no to nic nie zrobicie po prostu. Nic, nic, nic. No uda wam się kilka rzeczy, ale musicie po prostu wziąć się czasem do garści. Ja dlatego wam mówię, no bo ja jestem influencerem, ale chcę też wam pomóc. Jak ktoś ma na przykład jakieś problemy, to niech się zgłasza do Frabiego. Dobra. Biznes. Wiecie, no ten biznes, ale, to siano, nie ma hajs, hajs, siano, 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 haj, aj, aj, siano, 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 hajs. Coś ty, o kurde, o kurde, o kurde, kurde, kurde. On nam co robi? O kurde. O kurde. Dobra. Lecimy po te... Ła, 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 ła. Diaksy. Juhu! Mam 3. Dobrze. Dobra, mamy 4 diaksy. Tu mamy 8. Bum. 12, 13, 14, 15, 16. To jeszcze tylko 4. Mamo, wolę robić biznes. Pan w USA. Basen i czerwone kubki, bo co ci może łez, zostaw tyle smutki. Życie miałem tak jak chciałem. Wszystko wymarzone jest. Co ci leży na sercu? Przepraszam widzowie, jakby coś na to telefon mi upadł. Znaczy się kamerka. Kamerka mi w ogóle upadła. Dobra, i tutaj. Co tutaj mamy? 15, no to tylko jeszcze jeden diaks. I kupujemy ochronę 4 elo.
I wtedy, ej, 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 ej. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Życzę sobie, ale duży portfel mam. Nie chcę ze mną zagrać, bo ona sam, ale mówię jej. Pije, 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 trudno. Postaczy ściana na ochrona 4, pokonamy ich, nie ma dziewczyna, pokonamy ich. Ale. Autoli. Słuchajcie, jakby coś, no to my jakby to wywalamy. Elo, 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 elo. Dobra, ja w ogóle coś odłożę tutaj do skrzynki jakieś itemki jakieś tam do potrzeby ludzkiej. Takie coś, takie coś, takie coś i takie coś, i takie coś, i takie coś. I widzicie, no bo tutaj będą jakby jakieś itemki takie do życia. Dobra. O kurczę, chcecie w ogóle, o dobra, tu, dobra. I boom. Patrzcie, ile w ogóle kupiłem. O Jezu, jak tutaj przyjdą zieloni, no to mamy naprawdę przekichane. Ja właśnie idę jakby zniszczyć zielonym łóżko, no dobra, ale bez itemów tak trochę, dobra, pójdę tutaj. O, tam jest zielony, o kurde. Idę nam niszczyć łóżeczko. Dobra, to się, ja tak wracam i go zaskoczymy i my go jakby zabijemy. Dobra, lecimy tu. Bo mama robić biznes. Ale. A ile jest zielonych? Trzech? Nas też trzech. Czy versus 3? Zobaczymy. Wolę robić biznes, no ja wolę robić biznes. A jesteś fan, nie ma biznes, to wolę wywalać, nie ma diaksy. Ale.
O kurde. Oni też. I teraz tylko bitka. Tylko teraz bitka z nimi. O kurczę, i zobaczymy, jak wygramy, no to moje słowa mówiły. Nie poddawać się. Mówiły. Co się stało? Zrobię taki plan, żeby patrzeć. Widzicie? Zniszczyłem. No i mogłam. Dobra, jakby coś, no to będziemy patrzeć, czy zieloni wygra. Czy nasza drużyna wygra. Do boju, do boju, do boju. Pierwsza ręka na pierwszego gracza. O kurde. O kurde, przychodzi drugi. O Jezu, 2 na 2, 2 na 2, 2 na 2, 2 na 2. 2 na 2, 2 na 2, 2 na 2, 2 na 2, 2. Dobra, jeden czerwony. O kurde, no. Bij, bij go, bij, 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 bij. Bij, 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 bij się z nim. Dobrze, dobrze, brawo, si. Dobra. I ty tylko versus jeden. Dobrze, dobrze, uda ci się. Nie. Tak, przynajmniej drugie miejsce to też jest okej. Jakby coś, no to już się będę z wami żegnał, żegnam. Nie zapomnijcie o lajku w górze ani subskrypcji. Żegnam was, Frabi. Elo.